Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Gdzie przychodzę z szybkimi zakupami, co kupiłam ostatnio, zamówiłam na AliExpress, jak widać, bluzka. Poleciałam na fajną kolorystykę, a nie wpadłam, że jestem człowiekiem szczupłym i takiej kości. Na dziewczynę <clears throat> bardziej przy kości, którą ma taka kość, by bardziej pasowała na mnie, zobaczcie, jaka jest, no ładna. Tylko bardziej powiem Wam szczerze, nie pasuje mi tutaj ogólnie tiul tej bluzki. Kiedyś bardziej była młodsza, by mi pasował, teraz akurat wolę naturalność, prostość, skromnotę. Nie lubię. I tu, ale może się jakoś przyzwyczaję. Panta para. Czekajcie, błyszczy się? Zobaczcie, jak piękna. Skromna, fajna. I w ogóle fajny tiul mam. Na urodzinach zobaczycie. Więcej nic nie mówię. Kolor bardzo piękny. I nie tylko to, powiem Wam szczerze, jeszcze taką fajną kolorystycznie. I nie tylko to zamówiłam, ale dzisiaj jedną paczkę otworzyłam, która mi ogólnie przyszła. Także następną paczkę otworzymy w następnym odcinku. Skromna, fajna, zobaczcie, bluzeczka. Tak. Polecam, bardzo fajna. Także co, kochani. Taki szybki oto odcinek stwierdziłam. Więc ogólnie, kochani, co o marce produktu sądzę, czy to polskie, czy to chińskie, moim zdaniem to jest jedno i to samo, tak tylko się Made in China, Made in Poland się różnią. No i ogólnie cenowo mi się wydaje, a tak to są takie same, także co. Co do tej bluzki, bardzo ładna, kolorystycznie super wszystko. To mi się nie podoba i albo to po prostu, ja jestem taki człowiek ogólnie, że obrywam metki, co mi się podoba kolorystycznie, brzdęk, metka oberwana. Ale nie będziemy zwracać, przerobimy to, to jakoś wyeliminujemy, no chyba się do tego przyzwyczaję, ale wątpię w to. Bo nie należę do modnisi, bardziej wolę skromne rzeczy. Jak byłam młodsza, bardziej lubiłam takie, wiecie, modnisiowate, teraz lubię skromne rzeczy, nie obrażając nikogo, także wiecie. Tu muszę ogólnie, ja jestem człowiekiem szczupłym takiej kości, więc jakbym była troszeczkę, wiecie, przy tuszy, nie obrażając nikogo, to bym musiała, fajnie to wyglądało, teraz muszę przerobić, także co. Do zobaczenia w następnym odcinku, buziaki.